Siemano, tu Szakal z tej strony i mam dzisiaj dla Was informację na temat coś do poczytania, coś ewentualnie na prezent. Ostatnio, można powiedzieć, dostałem. <laughs> Znowu na gwiazdkę. <laughs> Ostatnią książkę Clarksona, Wytrącony z równowagi. Trochę ją zacząłem już tam przyglądać. Fajnie jest napisana, jak zwykle lekkim, fajnym językiem Jeremiego. Fajne zdjęcia dodane. Dwie takie paczki. Fajne indeksy są na końcu z opisami wszystkiego. No i sama książka jest świetna. Także jak nie macie komuś coś na prezent, a lubi sprawy Top Geara, Jeremiego, może czytał coś wcześniej, to bardzo polecam. Książka fajna, albo możecie też po prostu sobie ją kupić dla siebie i sobie poczytać, bo naprawdę ja tam jestem gdzieś tam na początku dopiero, ale już ją mogę polecić. Jakby trudno mi powiedzieć teraz o standardzie całej książki, tak? W porównaniu do innych, gdybym miał to porównywać. Na tą chwilę, co wiem, to jest fajna, podoba mi się, tak jak inne wersje. Pewnie ją żeście już na poprzednich filmach widzieli, bo leżała tutaj. <laughs> Kto zauważył, ten dobry. No, to polecam jeszcze raz książeczkę Jeremiego. Bardzo fajna i na prezent, i dla siebie do poczytania. No, to by było na tyle. Pa! <laughs>